Mississippi legalizuje medyczną marihuanę jako jeden z ostatnich stanów w U S A. Kto za tym stoi, co na to ludzie, a przede wszystkim czy i kiedy będzie można legalnie leczyć się skrętem.
White Widow, Amnezja Caramelo czy Gorilla Glue – oto trzy odmiany marihuany, które weźmiemy pod lupę w dzisiejszym wydaniu Top Tygodnika.
Nie chcesz, żeby zioło cię zamuliło? Ten prosty trik pozwoli ci tego uniknąć.
ósmego stycznia obchodziliśmy Światowy Dzień Elvisa Presleya. Przyjrzymy się, co mogło łączyć gwiazdora z marihuaną.
Czy Szekspir napisał Hamleta pod wpływem T H C? Niezwykłe odkrycie archeologów z południowej Afryki.
Mississippi legalizuje medyczną marihuanę, kanabinoidy naturalną szczepionką, młodego Szekspira wesołe zabawy i co to jest automat.
Zaczynamy pierwsze wydanie Top Tygodnika.
Anita Kilian-Kuźniewicz.
I Piotr Kuźniewicz.
Zapraszamy. Mississippi dołącza do Stanów z programem leczenia medyczną marihuaną. Senat przegłosował tę kwestię zdecydowaną większością głosów. Sama ustawa legalizacyjna liczy czterysta czterdzieści pięć stron. A kiedy ruszy program?
Mississippi to jeden ze stanów leżących nad Zatoką Meksykańską. Chociaż Meksyk jest blisko, to mieszkańcy Mississippi musieli czekać z legalizacją medycznych konopi aż do tego roku. Dzisiaj w końcu mogą opalać swój sukces. W miniony czwartek Senat przegłosował ustawę głosami czterdzieści siedem do pięciu, dając zielone światło dla nowego programu medycznej marihuany. Program ma ruszyć jeszcze w tym roku, choć czekamy jeszcze na ogłoszenie oficjalnej daty. Aż chciałoby się powiedzieć, zielono mi.
No, coś czuję, że niedługo Mississippi może stać się atrakcyjnym kierunkiem turystycznym.
To prawda, chociaż loty są teraz utrudnione, to jednak dla chcącego i rzeką da się przepłynąć.
Oczywiście rzeką Mississippi.
Po zachęcającym wstępie pora na mały ziołowy przegląd odmian. Sprawdzimy, co w trawie piszcze, a zaczynamy od klasyki.
White Widow to klasyczna hybryda z przewagą sativy. Ta holenderska krzyżówka z lat dziewięćdziesiątych stanowi połączenie sativy z południowej Ameryki z indiką z południowych Indii. Jej zawartość T H C wynosi między osiemnaście a dwadzieścia procent, co jest na dzisiejsze czasy przeciętnym stężeniem. Biała wdowa to bardzo aromatyczna odmiana, łączy w sobie zapachy ziemi, chmielu i delikatnie pieprzne nuty. Jej działanie jest typowo energetyzujące i wzmaga gadatliwość. Można spodziewać się dobrego humoru, śmieszków, dużej dawki energii i przypływu kreatywności.
No cóż, jak na wdowę to bardzo wesoła ta odmiana. A teraz humor poprawi nam się jeszcze bardziej, bo przenosimy się do słonecznej Hiszpanii, skąd pochodzi nasza druga odmiana.
Wbrew powszechnym mitom, marihuana nie wywołuje amnezji, nawet jeżeli sama jej odmiana właśnie tak się nazywa. Proszę Państwa, przed nami Amnezja Caramelo. Będzie słodko.
Jako hybryda powstała ze skrzyżowania dwóch sativ, Amnezja Caramelo nie lubi zamulać. Ma w sobie około szesnaście do dziewiętnastu procent T H C i należy do lżejszych odmian. Choć pachnie dość słodko, to jest to świeża, cytrusowa słodycz, a na wydechu czuć jakby wszystkie smaki popularnych żelków misiów. Ze względu na swoje energetyzujące i euforyczne działanie lepiej sprawdza się za dnia, jednak pomimo swojej lekkości efekty Amnezji Caramelo pozostają z nami na długo.
A może to ten karmel sprawia, że to działanie się tak ciągnie?
A teraz czas postawić kropkę nad i, choć w naszym przypadku wypadałoby powiedzieć przykleić. Czym jest Gorilla Glue, jak pachnie i czy faktycznie przekleja do kanapy. Zapraszamy na nasz reportaż.
Gorilla Glue to kolejna krzyżówka o proporcjach sativy do indiki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt powstała z połączenia odmian Sour Diesel i Chocolate Diesel. Z tymi kwiatkami nie ma żartów, ponieważ osiągają nawet do dwudziestu ośmiu procent T H C. Pachnie nieco kawą i czekoladą, choć czuć też wyraźne nuty paliwa i kleju. Przy konsumpcji możesz sobie pokaszleć, jednak szybko o tym zapomnisz, gdy spłynie na ciebie głęboki relaks.
No cóż, na pewno relaksujące nie jest wydawanie równowartości kilku tysięcy bądź kilkudziesięciu tysięcy złotych na torebkę.
Na szczęście Chanel nie musi być kosmicznie drogie, choć w tym wypadku niewiele ma wspólnego z torebką, no chyba że kupimy je w torebce.
W jednym z hiszpańskich klubów konopnych udało nam się dostrzec odmianę o nazwie Chanel. Co prawda była to jedna z tańszych odmian, ale ma naprawdę luksusowe kwiaty. Pachnie słodko i ziemiście, z wyraźnymi śladami orzechów i sosny, czasami zahaczając nawet o miętę. To dobry szczep dla osób, które są wrażliwe na duże ilości T H C, a szukają rozluźniającej odmiany na wieczór. Stężenie T H C w Chanel wynosi około dziesięć procent.
To by było na tyle w przeglądzie odmian, a my pytamy, co ma wspólnego zioło i świeczki?
Ano wosk. I teraz przechodzimy do koncentratów. Pora rzucić okiem na ekstrakty konopne prosto od purpurowego dziadka.
Grandaddy Purple to jedna z najpopularniejszych indik na świecie. Sama w sobie jest całkiem mocna, ma dwadzieścia trzy procent T H C, a jej zapachy można określić jako słodką zielarnię udekorowaną cytrusami. W skoncentrowanej formie może przybierać postać wosku, którego zawartość T H C waha się od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Koncentraty są też niesamowicie bogate w terpeny, co sprawia, że mogą być dobrą alternatywą dla pacjentów.
Ale dzisiaj skaczemy po tych odmianach.
Jak z kwiatka na kwiatek. A wiesz, co ja lubię najbardziej zaraz po koncentratach?
Żelki?
Kwaśne żelki.
Zobaczmy, jak jeden z hiszpańskich klubów konopnych łamie niesławne praktyki producentów zioła i jego przetworów.
W Europie często można dostać tak zwane żelki z Cali, które zazwyczaj są po prostu podrobionymi żelkami zapakowanymi w identyczną torebkę kupioną na czarnym rynku. W opozycji do tego typu praktyk postanowił stanąć jeden z klubów konopnych na wybrzeżu Costa del Sol w Hiszpanii. Właściciele High Life postawili na własną linię słodyczy infuzowanych T H C, w tym różne rodzaje żelków, jak na przykład arbuzowe w kwaśnej posypce albo ciągutkowo chrupiąca super kwaśna opcja naśladująca popularne żelki Nerds. Każde opakowanie ma pięćset miligramów T H C.
pięćset miligramów to całkiem sporo, ażby się samemu zjadło takie żelki. Oczywiście dobrane odpowiednio do swojej tolerancji i wrażliwości na T H C, żeby nas za bardzo nie przygwoździło.
A skoro już przy tym jesteśmy, to co zrobić, żeby zioło nie zamulało? Specjalnie dla Was przygotowaliśmy specjalny materiał o tym, jak dobrać odmianę, żeby było i wesoło, i skocznie.
Wbrew popularnej opinii nie każde zioło zamula. Rzeczywiście sporo odmian działa bardzo odprężająco i może nam się po nich nie chcieć ruszyć z kanapy, jednak jest równie duża liczba szczepów, po których możemy śmiało ruszać na podbój świata. Najlepiej rozpoznać takie odmiany po zapachach. Kwiaty o zapachach cytrusowo-leśnych mogą napełniać nas pozytywną energią, poprawić skupienie, zwiększyć wytrzymałość i jednocześnie przyprawić tę paletę efektów dobrym nastrojem. Za takie efekty odpowiadają dwa związki zapachowe: limonen, który energetyzuje i działa przeciwstresowo, oraz pinen, terpen o działaniu usprawniającym pamięć, skupienie i uważność. Taki bukiet aromatów dobrze zgrywa się ze średnim stężeniem T H C na poziomie pomiędzy szesnastu a dziewiętnastu procent. Przykładowe odmiany bogate w limonen i pinen to Lemon Skunk, Pineapple O G, Amnezja Caramelo i Mimoza.
Oprócz zwykłych kanabinoidów i terpenów w konopiach znajdziemy też kwasowe kanabinoidy.
Występują w dojrzałych kwiatach żywych roślin konopi, a badacze twierdzą, że mogą mieć bardzo szerokie zastosowanie terapeutyczne. Czy w konopiach znajdują się naturalne szczepionki na COVID dziewiętnaście? O tym w naszym materiale.
Grupa badawcza z Oregonu dokonała odkrycia, które może okazać się przełomowe w kontekście przeciwdziałania infekcji koronawirusem. Naukowcom udało się zablokować wejście białka kolca do wnętrza ludzkiej komórki przy użyciu kwasowych form kanabinoidów C B G A i C B D A. Kanabinoidy okazały się skuteczne również wobec nowych form SARS-C o V dwa, delty i omikrona. Obydwa związki można znaleźć w kwiatach żywych roślin jeszcze przed ususzeniem i można je wyizolować lub podawać w formie ekstraktów, nalewek czy świeżo wyciśniętego soku. Zdaniem doktora Richarda Van Bremena, który przewodził badaniu, kanabinoidom udało się dokonać na komórkach tego, z czym miały radzić sobie szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście, A co stanowi największe zmartwienie obecnej strategii prewencji zakażeń koronawirusem?
Te nowe warianty ignorują przeciwciała wytworzone przeciwko pierwszym wersjom białka SARS-CoV dwa, co oczywiście jest niepokojącym zjawiskiem, zwłaszcza że obecne strategie szczepień polegają właśnie na wykorzystaniu tych wczesnych wersji białka kolca jako formy antygenu. Nasze dane pokazują, że C B D A i C B G A działają przeciwko obydwu wariantom, którym się przyglądaliśmy, i mamy nadzieję, że w przyszłości okażą się równie skuteczne wobec następnych wariantów.
Badacze wskazali, że istnieje potrzeba zbadania tych właściwości na ludziach w warunkach klinicznych w ramach poszerzenia opcji prewencji i leczenia COVID dziewiętnaście.
No, przy takiej strategii to chyba nikogo nie będzie trzeba przekonywać do wzięcia dawki przypominającej.
A my wróćmy na chwilę do czasów sprzed końca świata, a dokładnie do twórczości Williama Szekspira. Miłość Romea i Julii to nie była jedna rzecz, która tliła się jasnym płomieniem u pisarza. Co Szekspir wkładał do fajek i jaki wpływ miała sztuka zioła na jego sztukę? O tym w naszym materiale.
Archeolodzy z południowej Afryki przyjrzeli się kilku fajkom wykopanym z ogródka należącego niegdyś do Williama Szekspira. Na ośmiu z nich badacze potwierdzili obecność marihuany. W jednym ze swoich sonetów artysta wspomina o wynalazku w znanym chwaście. Bardzo możliwe, że stanowi to odniesienie do konopi indyjskich, na które potocznie mówi się weed, z angielskiego chwast. Podobno Louis Armstrong też codziennie palił zioło. Gdyby żyli w jednych czasach, pewnie stworzyliby razem niezły musical.
No, Piotrze, wybrałbyś się ze mną na taki musical?
Nawet dwa razy.
Mówi się o nich, że najtrudniej ich przekonać do konopi, choć najnowsze badania wykazują, że mogliby z tego czerpać ogromne korzyści. Mowa o seniorach.
Na stronie w w w kropka stonerchef kropka p l pojawił się nowy artykuł, w którym przedstawione zostały dowody naukowe na niezwykłe korzyści zdrowotne, jakie niesie ze sobą korzystanie z konopi przez seniorów. Jak się okazuje, jesień życia nie tylko może być złota, ale może być też przede wszystkim zielona.
I to dzięki marihuanie. Zapraszamy na telegraficzny skrót. Stara, ale jara. Czy niedługo tak będą sobie żartować lekarze na przerwie w dyżurach? Okazuje się, że konopie indyjskie, którymi straszono seniorów w postaci strasznej marihuany, mogą tak naprawdę podnieść jakość ich życia na wielu poziomach. Jak pokazują badania ze Stanów Zjednoczonych, osoby starsze najczęściej sięgają po konopie w celu leczenia bólu, bezsenności i dla poprawy pamięci. Związki, które miały rzekomo robić dziury w głowie, okazują się chronić mózg przed neurodegeneracją. Według biologa Gary'ego Łęka już jeden joint dziennie wypalony pomiędzy trzydziestym a sześćdziesiątym rokiem życia może usprawnić kondycję poznawczą i skutecznie zapobiegać demencji.
Może w końcu przypomni sobie W, jak cielęciem był.
ósmego stycznia obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Elvisa Presleya. Ponoć muzyk otwarcie krytykował marihuanę, wspominając nawet na spotkaniu z prezydentem Nixonem, że jest zaniepokojony wzrostem jej spożycia wśród swoich fanów. Jak się okazuje, sam po cichu korzystał z konopi. Tak przynajmniej twierdzi Linda Thompson, jedna z ówczesnych partnerek Gwiazdora. Zapraszamy na materiał.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Linda Thompson podzieliła się sekretem Elvisa Presleya, zdradzając, że muzyk korzystał z marihuany w leczeniu jaskry, aby uniknąć ślepoty. Oto jak aktorka wspomina tamtejsze czasy.
To nie był pierwszy raz, kiedy Elvis zapalił zioło, ale pierwszy raz, kiedy zrobił to ze mną. Na początku mówiłam mu, ej, przecież to nielegalne, kochanie. Ale on rzucił tylko, wiem, ale dzięki temu jeszcze nie oślepłem.
Ponoć wspólne palenie nie skończyło się dla Lindy najlepiej. Po początkowej euforii i zabawnym nastroju chwyciły ją lęki i paranoja i uznała, że to Bóg ją ukarał za spróbowanie marihuany.
Wygląda na to, że Elvis miał dostęp do naprawdę mocnego zioła. Zawsze pamiętajmy, żeby dostosować dawkę do swoich możliwości.
A teraz pora na top tygodnikowy alfabet. Zaczynamy od literki A, na którą rozpoczyna się słowo szczególnie znane pewnej części użytkowników konopi, którzy trudnią się ich uprawą. Pomimo tej samej nazwy nie ma to nic wspólnego ze skrzynią biegów. Chodzi o automat.
Automat to potoczna nazwa konopi o zdolności do samozakwitania. Niezależnie od podaży światła, na pewnym etapie uprawy roślina przestaje rosnąć i zaczyna wydawać kwiatostany. Cecha ta powstała w wyniku krzyżowania normalnych odmian konopi z tak zwanymi konopiami dzikimi ruderalis, które są w nią naturalnie wyposażone. Automaty rosną szybciej i są zazwyczaj niższe, więc nie rzucają się tak w oczy. Oddają jednak nieco mniejsze plony niż konopie fotoperiodyczne.
Fotoperiodyczne, czyli reagujące inaczej na różne proporcje okresu światła i ciemności, kolejne trudne słowo.
Dlatego teraz przeniesiemy się do kącika humorystycznego, a w nim mem prosto z internetu.
Wbrew pozorom czerwone oczy po konopiach to dobra oznaka, ale nie każdy z nas wiedział, jak się wytłumaczyć podejrzliwej mamie. Wszak nie wszyscy rodzice łapią się na alergię. No i tu trochę mamy taki nieudany przykład tłumaczenia. Koń by się uśmiał. No ale ciekawe, co na to jego mama.
I tym radosnym akcentem kończymy najnowsze wydanie Top Tygodnika.
Do zobaczenia za tydzień.
Anita Kilian-Kuźniewicz.
I Piotr Kuźniewicz. Dziękujemy.
Dziękujemy.